Allan Krupa, jedyny syn polskiej diwy Edyty Górniak, postanowił wkroczyć na ścieżki show biznesu, idąc w ślady swojej sławnej matki. W młodym wieku dwudziestu lat, Allan już intensywnie pracuje nad swoją karierą muzyczną i zyskuje coraz większą popularność wśród fanów. Niedawno zaskoczył jednak wszystkich dość nieoczekiwaną decyzją, postanowił zmienić swoje nazwisko, co wzbudziło ogromne zainteresowanie. Decyzja ta może wydawać się zaskakująca, ale nie jest rzadkością w świecie rozrywki, gdzie artyści często przyjmują nowe pseudonimy lub zmieniają nazwiska, aby lepiej odzwierciedlać swoją artystyczną tożsamość lub po prostu zacząć nowy rozdział w karierze. Choć szczegóły tej zmiany nie zostały ujawnione, wybór nowego nazwiska przez Alanę może symbolizować chęć odcięcia się od przeszłości lub chęć stworzenia osobnej, rozpoznawalnej marki, niezależnej od sławy jego matki. Historia Edyty Górniak i Dariusza Krupy, rodziców Alany, była pełna wzlotów i upadków. Ich burzliwy związek i ostateczny rozwód po pięciu latach małżeństwa zostawiły znaczące ślady w życiu osobistym Edyty, co miało też wpływ na jej syna. W wywiadzie dla Pomponika Edyta opowiedziała o swoich doświadczeniach: rozwiodłam się, po prostu. Zrozumiałam, że moja tożsamość została rozgrabiona i postrzępiona, rozdarta na fragmenty, które już do siebie nie pasują i już się nie zgadzają. I postanowiłam odzyskać całą siebie, ze wszystkimi fragmentami i zbudować moje imperium od nowa. I tak zrobiłam. Te słowa pokazują, jak ważne dla niej było odzyskanie kontroli nad własnym życiem i tożsamością. W świetle publicznych oświadczeń o dystansie do swojego ojca, mówiąc nie chcę mieć nic wspólnego z tym człowiekiem, nie mam już do niego żalu. Niech sobie żyje. Łączy nas tylko nazwisko. Allan zdecydował się na radykalny krok, zmienił swoje nazwisko. Allan nie zdecydował się jednak przyjąć nazwiska swojej słynnej matki, co mogłoby być percepcyjnie odbierane jako próba budowania kariery na jej renomie. Zamiast tego wybrał pseudonim, pod którym jest znany na scenie muzycznej jako raper i D J, co świadczy o jego pragnieniu niezależności i autentyczności w kreowaniu własnej tożsamości artystycznej. Zmienił nazwisko na swój pseudonim, żeby nie zarzucano mu, że buduje karierę na nazwisku tak wielkiej gwiazdy, jaką jest jego mama. Ceni to, że ma tak wspaniałą mamę, tak wielkiej klasy artystkę i nie ukrywa, że dało mu to łatwiejszy start, a na pewno dało to wrodzony talent. Natomiast chce budować swoje nazwisko swoją uczciwą pracą.
Poza tym niemożliwe jest dorównać takiemu nazwisku jak Górniak. Jego nowe nazwisko, Allan Enso, to wybór, który może zaskoczyć wielu, ale jednocześnie pokazuje jego determinację w dążeniu do samodzielności. Ten krok może być kluczowy dla jego dalszej kariery, dając mu wolność w kształtowaniu własnego obrazu w przemyśle rozrywkowym, z dala od cieni rzucanych przez osiągnięcia rodziców. Allan Enso teraz staje przed szansą, by zdobyć uznanie wyłącznie na podstawie własnego talentu i pracy.